Dwa zawsze te samoloty muszą latać, jak odcinek chcę nakręcić. Kurwa! Dzień dobry wszystkim, witam was w kolejnych, w kolejnym odcinku z odpowiadania na wasze pytania. Jak widzicie, ja już jestem po pojeździe, było całkiem fajnie. Opony mm, cudowne są. Dają radę, wyciągają mnie z największego błota. Wiecie, jak się dla was poświęcam, siedzę właśnie na mokrym błocie dupskiem na podporach do nóg i moknie mi tyłek, więc, więc docencie to. Zapraszam oczywiście do Patronite'a, Discorda i do subskrybowania kanału. Łapeczki dajecie, więc dziękuję. Pozdrawiam wszystkich z Discorda, chłopaków. Cześć chłopaki. Pozdrawiam was. Taki piękny, ładny jesienny, chociaż akurat na wszystkie, y, które żółte, ładne drzewka były, no to ja akurat przysiadłem przy tym, który jest dalej zielony. No, no więc taka lipa. Zacznijmy odpowiadanie na pytania. Dość sporo pytań mamy, więc będziemy sobie odpowiadać. Dzisiaj taki może być dłuższy odcinek. Pączek, pączek nie ma rączek. Bula, czy zamontujesz kiedyś opony do traktora, te większe? Dokładaj i zaczniesz wozić gnój, czyli całą hołotę, co nie umie jeździć i stwarza zagrożenia w ruchu ulicznym i powietrznym. No, prawda jest taka, że ja jestem jednym z tych e, osób, która prowadzi kanał o quadach, która na quadzie nie umie jeździć, nie ma zielonego pojęcia. Wszystko, wszystkie trasy, które robię i, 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 i to, jak mi się udaje z pewnych rzeczy wyjść, no to wszystko jest na farcie. Więc no, nie jestem w stanie się wypowiedzieć na ten temat, więc mogę się zaliczać do tej hołoty, <laughs> więc no, no, no nie wiem, co powiedzieć. Pączek, pączek, nie ma rączek, jeszcze raz. Bula. Eee, co ja tego to, kurde, pisz się jakoś składniowo, bo się tego przeczytać nie da. Bula, co się stanie, jeśli pierdyknie wyciągarka? Nie linka, sama wyciągarka. Może coś wygiąć, strzelić? No wiesz co, no jak masz źle przyczepioną wyciągarkę do ramy, no to prawdopodobnie może mogą strzelić śruby i wyciągarka się wyrwie. Ale no nie słyszałem o czymś takim, żeby się, żeby się coś takiego zdarzyło. No ale jak, no co by nie pierdolnęło, no to zawsze jakieś szkody stwarza, więc no trzeba się z tym liczyć, że może coś się, coś się stać. Dziomdziu. Czy wrócisz do nagrywania gierek? Wiecie co, jeśli gierki, to tylko na live'ach, bo bo wtedy można sobie o czymś tam pogadać, e, w jakąś taką popykać, żeby, żeby z wami na jakąś tam interakcję wejść, ale ostatnio nie mam za bardzo ani nakręcenie filmów, no widzicie, że, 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 że mało, no teraz tak raz na tydzień film wpada, bo, no bo raz, że pogoda się trochę popsuła, nie chce mi się jakoś się, kurde, chyba, chyba dzieje, nie chce mi się w to zimno wychodzić na razie, póki nie, to jest taki właśnie głupi okres, bo jak jest jesień, robi się już zimno, ale jeszcze nie ma śniegu i jest tak zimno, mokro, wilgotno, a nie jeszcze mroźnie, więc w mróz się fajnie jeździ, jak jest śnieg, a jak jest tak mokro właśnie, tak wilgotno i zimno, wiatr strasznie wieje, no to tak się średnio jeździ, więc <clears throat> średnio, no a gierki, no zobaczymy, może jakiś live pójdzie, no to, to ewentualnie tylko na, na, na live'ach. Czy nagrywasz filmy na zapas, typu jak nic nie nagram, to wrzucę to? Eee, no wiesz co, ja z reguły jak jadę, kiedyś robiłem tak, że nagrywałem, e, włączałem kamerę i nagrywałem cały wypad, jakiś gdzie jeżdżę i, i, i z tego montowałem jeden film. Teraz z reguły, no tak jak widzicie, dzisiaj zrobiłem film, pojechałem gdzieś tam opony przetestować, porobiłem sobie film o oponkach. Eee, a teraz się zatrzymałem w plenerze i nagrywam sobie mm, odcinek dla was z, odpowiedzi, z odpowiedziami na pytania. Nie mam raczej nigdy tak, że robię coś na siłę, że a kurde, przejadę się tutaj i, i, i ten, i nagram coś, żeby czymś zatkać dziurę. Raczej tak nie robię. Wszystkie filmy, które, które, które wypuszczam yy, i nagrywam nieraz trzy w czasie jednego przejazdu robię, bo odpowiadam na różne tematy, albo dwa filmy, no zależy od tego, jaką mam wenę i coś, ale z reguły staram się wszystko przemyśleć sobie przez cały tydzień, myślę, jak to sobie tam wybiorę się i co zrobię. No i wtedy sobie, i wtedy sobie nagrywam, nagrywam taki filmik, filmików dwa czy trzy, no i później sobie po kolei je wrzucam. O Jezu. Czy chcesz kupić lepszego quada w tym życiu? No myślę, że tak, no człowiek jest taki, że do wszystkiego się szybko przyzwyczaja i, i ten, a to Dziomdziu dalej pyta. Do wszystkiego się przyzwyczaja i, i ten, i, i chce mierzyć jakoś tam wyżej. Znaczy, ma, mam tak, bardzo mi się podobają lepsze quady, te tysiączki jakieś, jakieś tam, kurde, R Z R-y, pierdoły też są fajne, ale na R Z R-a nie mam miejsca, żeby tego trzymać, a poza tym jest kuresko drogi, może używkę by można było kupić, ale jednak wolę zwykłego quada. Chciałbym na jakąś tysiąc, tysiączkę kiedyś zmienić. Zobaczymy, czy to C F-kowo, czy polarisowo. Myślę, że jest taki plan, ale na razie ta maszyna w zupełności mi do zabawy wystarcza i, i nie czuję potrzeby. Chciałbym mieć, bo chciałbym mieć, bo mi się podobają, ale nie czuję potrzeby, żebym musiał już zmienić. No, więc takie. Łukasz kropka P L N O. Kiedy będzie mój przysmak na antenie? A to już był, to już kurde, dawno te pytania były, cholera, przepraszam, że tak ten. To był już przysmak, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jak coś to jest, jak jemy śledzia z Grzesiem. Czekajcie. Teraz lądują co pół, co pięć minut. Muszę szybko na pytania odpowiadać.
Pazo pyta, czy zamierzasz kiedyś zmienić pojazd z quada na na przykład motor? Pozdro. Wiesz co, na motor nie, jakoś jestem urodzony do czterech kółek, wolę cztery kółka. Bardzo mi się podobają motory, bardzo mi się podobają crossy. Jeśli motor taki uliczny, to bardziej jakiegoś chopera bym, bo ja to z brzuchem to tak, takim chopperze, a w skórę to w ścigaczu to się nie zapnę, więc, więc wolę bardziej mnie takie w terenie. Ale jak coś, no to na crossa, ale nie, nie, nie mam, nie mam, nie mam ciśnienia, nie, nie, to nie jest jakieś moje marzenie. Może jakaś taka przygoda, jakaś okazja by była, to może bym zmienił, ale, ale raczej nie, nie jest to jakimś moim tym mm, marzeniem. O. Od, kie, od jakiego pojazdu, co? Od jakiego pojazdu polecasz zacząć swoją przygodę z motoryzacją? No od takiego, na jakiego cię stać, Pazo, więc yy, myślę, że no ale jeśli tak mówiąc, to przynajmniej od pojemności pięćset. Nieważne jaka marka, to już w zależności jest od, to zależne jest od budżetu. pięćset to mi się wydaje, że to jest najmniejsza pojemność, jaka ma sens. Co sądzisz o dzieciach, nakładach oraz krosach? Wszystko jest ok, pod, pod warunkiem, że są pod opieką doro- kogoś dorosłego i ma na nich oko. Nie takie, że puszcza gdzieś tam w samopas sobie dzieciaka na quadzie czy na krosie bez żadnego zabezpieczenia, no to się trzeba puknąć w głowę, w głowę, no to jest głupota. Paweł Biały, pytanie, czy warto płacić piętnaście P L N za gumkę? No ja kupuję te z gołymi babami za trzy złote, za, za chyba trzy, więc moim zdaniem nie warto przepłacać. I żyję. Radio siedem osiem. A, no to dobra, to już było. Sydney osiem sześć. Czy założysz sobie e, konto na Facebooku? Wiecie co, nie założę konta na Facebooku. Nie chcę mieć konta na Facebooku. Discord mi w zupełności wystarczy do tego, co robimy. Ja jestem takim człowiekiem dość chaotycznym i, i, i spontanicznym, a Facebook, yy, nie wiem, nigdy mi się Facebook nie podobał i nie jestem za bardzo facebookowy, więc wystarczy mi Discord, YouTube i to już jest i tak. Miałem kiedyś Instagrama, ale to i tak już mnie męczyło, więc nie chcę yy, mieć. Wystarczy jest to, co, to, co jest, jest picobello. I tak już przeszliśmy wszelkie plany, które mi kiedyś mówili, że Discord nie osiągnie, bo trzeba mieć Facebooka, a ja pokazałem takie o wielkie i, i Discord się przyjął i jest bardzo fajnie. Zresztą widzicie, ci co są, to są bardzo zadowoleni. Yy, Ang jeden osiem pięć. Jak jest z gaśnicą? Musi ją wozić, po, musisz ją wozić, policja może dać mandat za jej brak. Nie mam pojęcia jak jest. Szczerze mówiąc, muszę się kiedyś zapytać o gaśnicę, właśnie o ten trójkąt taki. Niby niektórzy mówią, że trzeba jakiś trójkąt z tyłu mieć przyczepiony. Nie mam pojęcia jak to wygląda. Może kiedyś się do, uda dorwać jakiegoś policjanta i się go zapytać, co trzeba. Nie wiem, nie wiem, naprawdę. Ciężko mi powiedzieć. Ale warto wozić moim zdaniem. Warto wozić. Yy, strzeżonego Pan Bóg strzeże.
Co dalej? Eee, Dziomdziu, co sądzisz o kaskach za pięćdziesiąt złociszów? No to taki kask to sobie można, nie wiem, deszczówkę w nim zbierać, co najwyżej z rynnym. Nic więcej, bo szkoda zakładać tego na głowę, wywrócisz się, on się rozbije i powbija ci się jeszcze w łepetynę, bez sensu. Lepiej dozbierać, już od dwustu pięćdziesięciu złotych się chyba zaczynają rozsądne kaski i to nie jest jakiś wielki pieniądz, jak się stać nakłada, to i na, kłask, na, na, na kłask, na kask się powinno być stać, więc no nie przesadzajmy. Sydney, Lipa, ciekawe jakby się, to nie. Dobra. No, tu Dziądziu można do takich kasków za pięćdziesiąt złotych yy, najebać kupę. No ktoś dobrze napisał, dokładnie tak. Eee, Dziądziu, jak bula stałeś się łysy? Jak się stałem łysy? No po prostu zaczęło mi brakować pieniędzy. To były ciężkie czasy, większość z was ich nie pamięta. I brakowało mi na fryzjera, no i się opierdoliłem na łyso, no i tak zostało i jestem. I sobie cenię, patrzcie, przez ile lat już naoszczędziłem na fryzjera. Rewelacja, nie? Tak to się stało i tak jest i jestem. I czy, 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 czy nie jest ci zimno w zimę? No jest mi zimno w zimie, ale mi już tak łeb przemarzł, że już się przyzwyczaiłem do tego i, i jakoś, jakoś z tym żyję. Nie, no jest mi wygodnie, lubię być łysy i przynajmniej się nie muszę czesać. Jest spoko. Doran. S, czy lepiej ruch, C, czy być ruch? Nie wiem, co to za pytania. Nie jestem w stanie Doran odpowiedzieć. Radek pięćdziesiąt dwa C w Moto pięćset dwadzieścia. Cześć, jak działa zabezpieczenie od dźwigni biegów, bo u mnie e, nie baje, nie daje się włączyć, wyłączyć, włączyć? Pozdrawiam. E, wiesz co, no jest linka od hamulca, którą jak wciśniesz, to ona wyciąga taki dzyndzel ze skrzyni biegów i ją blokuje. Jak sobie tutaj zdejmiesz bok lewy, e, tam sobie będziesz mógł to zabezpieczenie wykręcić i nie będziesz, i nie będziesz tego miał. Mam tam film, chyba, którym Grzesiek kiedyś utknąłem, bo nie mogłem biegu wbić na, w jakimś zadupiu i Grześka, Grzesiek mi przybiegł, przyjechał z pomocą, mi to wykręcił i pokazał wtedy. No tylko wtedy musisz sobie zdawać sprawę, że nawet przy jeździe możesz wbić bieg przypadkowo, więc trzeba uważać. A ten, więc, więc ten, więc yy, no jak ktoś już się ogarnie składem, no to może sobie to wykręcić. Jak powiększyć komorę silnika, żeby był lepszy dostęp do skarpety od filtra? Yy, wiesz co, no ja bym to tam, bo tam, no ci co nie wiedzą, filtr z przodu pod maską jest taka skarpetka, którą się źle zakłada. Yy, Radio chyba wyciął tam kawałek z przodu, bo jest taka osłonka, która to blokuje. Ja bym to wyciął, są takie narzędzia do wykrawania, takie małe piłki, tą piłką bym wyciął i chyba było najlepiej.
Paweł, Paweł, co cię najbardziej kręci w quadzie? W quadzie mnie najbardziej kręci to, że, że mam wolność. Jadę, mogę sobie pozabijać się ze swoimi myślami, trochę sobie poukładać pewne rzeczy w głowie, odpocząć, siąść, popatrzeć na jakiś widok, powalczyć z błotem, wyżyć się, taka odskocznia od codziennej pracy, od, od problemów, no i wszystkiego innego. No i dobrze się z tym czuję, jak sobie tak gdzieś pojadę. Yy, lubię ten relaks, to, to poczucie wolności. E, przestrzeń, po, e, swoboda, prędkość, zwiedzanie, no wszystko. Wolisz raczej jeździć w kałuży wśród paproci, tej z powrotem, czy zapierdalać po szutrach, czy kręcić się w kółko? Ja lubię, ja lubię, to zależy od dnia. Lubię czasem po prostu wybrać się w drogę i sobie jechać przed siebie po szutrze, po zapierdalać, ale jakoś nie, nie bardzo lubię tak bardzo zapierdalać. Lubię bardziej wolniejszą jazdę, a, a gdzieś jakoś tak pokombinować w błocie, powspinać się na jakieś, na jakieś podjazdy, to mnie bardziej kręci. Ale myślę, że błoto to jest to, zresztą oglądacie, wiecie, to jest błoto, to jest to, co mnie chyba najbardziej kręci. Chyba tak. Mm. Dziomdziu, Yamaha czy Can-Am? Wiesz co, Dziomdziu, chyba, chyba ten, jakbym miał zmieniać to na Can-Ama. Doran Kaman, ale Grizzly nie są złe, dobra. I ciebie pytam, dobrze, już dobra, no. Ja się denerwuję, mam stare nerwy, to dobrze. No i dobra, no to tyle chyba pytań. Jeszcze macie, mieliście pytania, czemu tam rzadziej wpadają odcinki. No wpadają rzadziej, no bo tak jak już mówiłem na poprzednim filmie, mam dość sporo na głowie ostatnio. Trochę zmian się w moim życiu szykuje, więc muszę się do tego jakoś przygotować. Trochę zmian się też w innej kwestii po, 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 po wchodziły jakieś zmiany, więc muszę się do pewnych rzeczy bardziej przyłożyć i, i bardziej poświęcić, więc też mam głowę jakąś tam na inne rzeczy yy, skierowaną. No ale no co, no ale nagrywam tyle, ile się da, kanał w każdym razie nie umiera, raz w tygodniu jest ten filmik, dziękuję chłopakom, ostatnio mi pomogli nagrać, poprosiłem, bo składali pług, który, który jest tam złożony. Grzesiu nakręcił mi jeden film o unboxingu pięćset, sześćset. Yy, teraz jeszcze wejdzie prawdopodobnie niedługo film z, z Polaris Campu, będą jakieś konkursy, jakieś nagrody mają przyjść, cały czas się coś dzieje, no tylko wiecie, no ja nie jestem osobą, która yy, nie wiem, chodzi do szkoły i ma czas na, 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 na poświęcenie się YouTube'owi. YouTube to jest takie moje bardziej hobby niż, niż, niż jakiś sposób na życie i na zarobek, więc, więc po prostu kiedy daję radę, to nagrywam, a nie będę też na, na siłę nagrywał niepotrzebnie materiałów o niczym, tylko chcę zawsze coś tam zawrzeć, coś tam zrobić. Więc mam nadzieję, że wam się chociaż mniej, ale wam się podoba i zawsze coś wpadnie. Dziękuję wam, jak macie ochotę ze mną porozmawiać, to zapraszam na Discorda. Jak macie ochotę wesprzeć kanał, to zapraszam do Patronite. Zawsze na paliwko jakieś możecie mi rzucić. No i koszulki, takie jak tu widzicie, możecie nabyć na Discordzie i bluzy. No i też jest sklep Q trzysta sześćdziesiąt na Cupsellu. Możecie tam wbić, oglądnąć, może komuś na pod choinkę będziecie chcieli koszulkę kupić. Dziękuję wam bardzo, ja jadę dalej. Do zobaczenia. No i pa, do zobaczenia na Discordzie.